Siemanko, z tej strony Kairos Recon. Dzisiejsza mapa to O brzasku. Jest ze mną RastaMysz.
Siema, siema.
Gdzie jesteś i co robisz?
Ja? Ja na razie uciekam przed zapalającym, ale to... Nie wiesz.
A ja właśnie się w niego wpieprzyłem.
O, tak jest. Tu gdzie lecimy?
Yy, wiesz co, na C. Tam będzie chyba najlepiej.
Nie. Mhm. No, coś tutaj już na, nawala. Oho.
O.
Widzę jednego. Może asysta wpadnie?
Jest koło tej strażnicy drewnianej.
No, widziałem, widziałem go.
Sobie mógł zaraz. Hello!
Jeden.
Nie ma go.
Czekaj, bo mnie uciekasz. Okej.
Dobra.
Ale do budynku.
Czekaj, czekaj, przejmę C. Dobra, wbijamy tam do góry.
Nie wiem, czy za nami nie jest ten wrogi snajper tam. A nie, to jest nasz, dobra.
Nie, nasz. Też właśnie wydał mi się podejrzany, ale...
Kurczę, ten sam stoi.
Chodź tam dołem na B.
O! Zabity w akcji. No, co to ma być?
O, już. Wstawaj.
Dzięki.
Chyba jest czysto, ale pewnie zapesza.
<laughs> Nie, czysto.
O.
A, punkty, tak jest. A, dwóch.
Już tam biegnę. Gdzie są konkretniej?
Prosto. O, zabił mnie.
A, bo ty za mną byłeś. Myślałem, że ty już na A poprułeś.
Gdzie tam? Zespołowy, że tak powiem.
To resp się na mnie.
Okej.
Nie strasz ludzi.
<laughs>
<laughs> Ja przed chwilą w to strzeliłem, a ty koło głowy mi strzelił.
Okay.
Największym problemem w B F-ie czwórce dla mnie jest amunicja. Jak mi za dobrze idzie i długo nie umieram, to w końcu mi się amunicja kończy i muszę zginąć.
No. <laughs> To wiesz, ja mogę zawsze grać, nie? Tym wsparciem. Z R K M-em.
Jakby co to dam ci znać, na razie się tak nie rozegrałem, żeby amunicji mi brakowało.
Dobra. Rozumiem. Przejmuję B. Dobra, przejęte.
Dobra.
No coś, coś się dzieje.
Właśnie się tam próbuję wbić, ale standardowo mi brakło amunicji.
Au, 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 uważaj. Au, au. O, już, już rekony? No.
Aj, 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 to snaj- snajper.
No, my też. Mm, Abel.
A było tak pięknie ze statami.
Tak, już. O, jakie mam... O, to masz lepsze. <laughs> Ja już zdążyłem dwa razy zginąć. No nie, znowu.
Trzeba... Siedzą tutaj w tych kanałach na dole.
O, jeszcze jeden.
Oj, nie zdążyłem.
No, zabił mnie. Granatem. Odrzucił mój? Chyba.
Nie, to prawdopodobnie mój granat cię zabił.
Nie, on.
A, nie wiem.
Tenis.
Tu są nasi, no to na C.
Tu lecimy. O. I tak tylko widzę przed, przed oczami takie, wiesz, takie smugi, nie?
Oj.
Au.
A kurde.
Gdzie jesteś?
Umarłem. Zaraz po tobie.
Mnie też. Nie, jeszcze, ja jeszcze nie zginąłem. Byłeś za mną.
Resp się na mnie.
Masz tam czterech w tym tuneliku. O, gwiazdka za służbę. Jeszcze jednego zabiłem. No, super. Punkty jak szalone.
Ja już dawno nie dostałem żadnej gwiazdki za służbę. Co chwilę broń zmieniam i post... i wiesz. Yy...
O, widzę jeden. Wow.
O.
Naj. Trzech tam na C cały czas siedzi.
Właśnie trzeba tam jakoś wbić sprytnie. Myślałem, żeby przejść tymi kanałami, tak jak na początku.
Flanką. A. <laughs> O, o. Ale dzisiaj w ogóle jak ten... Au, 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 au. Asysta przy zabiciu. Jeden chyba... O właśnie, w korytarzu.
Bo Też idziemy. O kur...
To jest... O Jezu.
Nie wiem, biegłem, nagle spadły wszystkie szyby i zginąłem. <laughs> Nie wiem, co się stało.
Ale nie, od lewej ten biegli. Nie zdążyłem się obrócić. Coś tam idzie.
O, jestem w tym kanale. O, chodź za mną.
Ja jestem za tobą.
Mm.
Nie lubię te, tego czarnego obra... Ten, ciemnego.
Ja też nie. W B F-ie trójce jeszcze się dało coś tam zobaczyć, a tutaj już nic. Dobra, jeden ubity.
U mnie też.
Ale mi z-, zgarnąłeś mi killa chyba.
Oj, tam raz się zdarzy. Tam będą wchodzili przez budynek.
Dobra, ciśniemy. Ja cisnę do góry.
Ja idę dołem. Zobaczę, co się dzieje. O.
Już to w budynku czysto, aż dziwne.
No właśnie ten, na zewnątrz jest jeden.
O, Claymore. Czemu on nie wybuchł?
Kurde, cały czas mnie koleś szpiegu-, szpieguje, nie? No.
Dobra, idę do ciebie, bo tutaj Claymore jest, nie ma jak przejść.
No uważaj, będziesz miał jednego na zewnątrz.
Gdzie konkretnie?
Tutaj, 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 tutaj.
Umarł.
Okej, przejmujemy. Zgasimy światło, żeby nie było. Ale jak ja to kocham, nie? Jak ktoś tak wiesz, zza rogu tak wyskakuje, tak <laughs> znienacka.
<laughs> No.
Tak, już tylko, tylko taki celownik na niego, patrzę, nie, znacznik. Niestety nasz. Au, plec.
O, plecy. Ale ostrzał, ja cię pier...
Koleś z piątym levelem. Okej.
Naprzeciwko są, koło autobusu.
Mm, znowu. <laughs> Jezu, mi, co ja dzisiaj robię?
Ja, <laughs> ja mam to samo, uwierz mi.
O Jezu. A, odbierają nam. O, już nie. Mm, super. Zrespawnowałem się tak randomowo. Od razu kolej na mnie. Czy nie? <clears throat>
Gdzieś jest snajper. Tam jest, misiu. Umarł.
B teraz.
Wow, wow. Ostrzał. Yy, w korytarzu jest. O, o, a.
O, za późno.
Jeden w korytarzu, ale drugiego nie widziałem. O Boże, osiem, nie, osiem, dziewięć. Mhm. Jak Famasa wezmę.
Jak on mógł to przeżyć? A nie mógł przeżyć, zginął.
Gdzie ty? Tak, o.
O, zaskoczenia mnie wziął.
A ty gdzie jesteś? Gdzie ty jesteś?
Umarłem na C. Zaraz się na tobie zrespię, jeżeli żyjesz.
No żyję, żyję. Przy kampie trochę.
No, to już jestem.
Ale cały czas gdzieś jest snajper.
Aut- Autobus trzeba obczaić. I te tereny za autobusem.
Kurde, jak nawala. A, widzę go, widzę go.
O, już wiem, gdzie są.
Przy skrzynkach, tak jest.
Umarł. A, drugi mnie sprzątnął.
Uważaj.
Ale otwieram. Zawsze coś.
O. Uhu. Nie, ja mam <laughs> dziesięć dziewięć. Aleksander.
Nie wiem, gdzie on jest.
Co, już koniec? Usłyszałem muzyczkę, już mi się to nie podoba. Nie. Korytarze cały czas kampią. Au. O, jestem obok ciebie. <laughs> Znaczy, w tabeli. <laughs> No już nie.
No, ogólnie ładnie poszło. Nie ma co.
No, szkoda, że... No.
Koniec.
G G. Chociaż, chociaż przegraliśmy to.
G, właśnie, G.
I tak G G.
Ale ładnie było, nie powiem.
No.
Teraz tylko punkty, odznaki. O, otwieramy oboje.
<laughs> O, może będzie... O, nie. Hmm.
<laughs>
<laughs> Nie no. O, dwa tysiące punktów mi brakuje. jedenaście, jedenaście, tak jest, równe staty. Na zero.
To dzięki za nagranie tego odcinka.
No spoczko, spoczko.